Czy wiesz, że szpinak, mimo że jest uważany za superżywność, może być szkodliwy i zwiększać ryzyko raka oraz demencji, jeśli jest łączony z określonymi produktami spożywczymi? Dokładnie tak. Chociaż szpinak jest znany z wysokiej zawartości żelaza, antyoksydantów i witamin. Niektóre kombinacje mogą utrudniać wchłanianie składników odżywczych, a nawet powodować problemy w dłuższej perspektywie. Jestem dr Józef Nowak i dziś pokażę Ci najgorsze i najlepsze połączenia ze szpinakiem, abyś mógł maksymalnie skorzystać z tego niesamowitego warzywa. Jesteś ciekawy? Polub wideo, zasubskrybuj kanał i przygotuj się na zmianę sposobu, w jaki spożywasz szpinak. Zaczynamy! Szpinak ma długą i fascynującą historię. To superfood było cenione za swoją wszechstronność i korzyści zdrowotne od najdawniejszych czasów. Został sprowadzony do Indii, a później wprowadzony do Europy w średniowieczu, gdzie szybko zyskał miano jedzenia królów. Jego popularność wynika z imponujących właściwości odżywczych oraz łatwości włączania go do różnych potraw od sałatek po gulasze. Ale szpinak to o wiele więcej niż wszechstronny składnik. To prawdziwa bomba odżywcza. Bogaty w żelazo, jest doskonałym wyborem, aby zapobiegać anemii i wzmacniać mięśnie. Zawiera magnez, który odgrywa kluczową rolę w zdrowiu układu nerwowego i regulacji poziomu energii. Witamina K obecna w szpinaku jest niezbędna do krzepnięcia krwi i przyczynia się do zdrowia kości, zapobiegając złamaniom i chorobom takim jak osteoporoza. Czy spożywasz szpinak regularnie? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Żywienie to zawsze bardzo ważny temat dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas zostawiam w pierwszym komentarzu link do e-booka 50 produktów przeciwnowotworowych i jak mogą one chronić Twoje zdrowie. Pobierz go teraz i zacznij zmieniać swoje odżywianie już dziś, aby cieszyć się dłuższym i szczęśliwszym życiem. Teraz porozmawiajmy o niezwykłej korzyści, o której mało kto wie. Szpinak może również pomagać w zapobieganiu rakowi. Dokładnie tak. Jego przeciwutleniacze, zwłaszcza flawonoidy i karotenoidy, mają udowodnione właściwości przeciwnowotworowe. Działają, blokując rozwój komórek nowotworowych i zmniejszając przewlekłe stany zapalne, które są czynnikiem ryzyka rozwoju nowotworów. Dodatkowo szpinak jest bogaty w foliany, witaminę z grupy B, która wspiera naprawę DNA i chroni komórki przed mutacjami mogącymi prowadzić do raka. Badania pokazują, że regularne spożywanie szpinaku wiąże się z mniejszym ryzykiem raka piersi, prostaty i jelita grubego. Jeśli szukasz sposobów na wzmocnienie swojego organizmu w walce z tą chorobą, włączenie szpinaku do diety to ważny krok. Wypróbuj dodawanie go do soków zielonych, sałatek lub ciepłych dań, aby czerpać korzyści przeciwnowotworowe. I nie tylko to. Szpinak odgrywa również kluczową rolę w zdrowiu mózgu.
Badania wskazują, że dzięki bogactwu przeciwutleniaczy i witamin, takich jak witamina E, może on chronić komórki mózgowe przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, które są jednym z głównych czynników związanych ze spadkiem funkcji poznawczych i chorobami neurodegeneracyjnymi, takimi jak Alzheimer. Luteina, jeden z głównych związków występujących w szpinaku, znana jest z pozytywnego wpływu na zachowanie pamięci i funkcji poznawczych. Wspomaga zdrowie błon komórkowych w mózgu i poprawia komunikację między neuronami. Magnez obecny w szpinaku jest również kluczowy, ponieważ pomaga rozluźnić naczynia krwionośne i zapewnia dobrą cyrkulację mózgową, co poprawia skupienie i koncentrację. Włączając szpinak do swojej diety, nie tylko wzmacniasz swoje ciało, ale również chronisz umysł przed przedwczesnym starzeniem się i schorzeniami osłabiającymi. Teraz, gdy już to wszystko wiesz, jak zamierzasz spożywać szpinak od dziś? Gotowany, surowy czy w sokach? Podziel się swoim pomysłem w komentarzach i pomóż innym korzystać z tych niesamowitych korzyści. Poznajmy teraz najgorsze i najlepsze kombinacje ze szpinakiem. Pierwsza zła kombinacja. Szpinak z orzechami lub innymi produktami bogatymi w szczawiany. Chociaż szpinak i orzechy są niezwykle odżywcze, gdy spożywane osobno, ich połączenie może nie być tak korzystne, jak się wydaje. Dlaczego? Oba produkty mają wysoką zawartość szczawianów, naturalnych związków, które mogą łączyć się z wapniem w organizmie, tworząc kryształy. Kryształy te mogą z czasem przyczyniać się do powstawania kamieni nerkowych, które są bolesnym i potencjalnie niebezpiecznym problemem. Nadmiar szczawianów utrudnia również wchłanianie wapnia, który jest niezbędny dla zdrowia kości. Oznacza to, że regularne łączenie tych produktów może, nieświadomie, osłabiać kości i ogólną kondycję organizmu. Ponadto dla osób z predyspozycją do kamieni nerkowych lub stosujących diety bogate w szczawiany takie połączenie może obciążać nerki i utrudniać wydalanie tych substancji z organizmu. Pierwsza dobra kombinacja. Szpinak z komosą ryżową, quinoa. Jeśli szpinak z orzechami to problematyczna para, to szpinak z komosą ryżową to prawdziwe małżeństwo idealne na talerzu. Ta kombinacja jest nie tylko smaczna, ale również zapewnia zrównoważony profil odżywczy, idealny dla osób dbających o zdrowie i energię. Szpinak jest doskonałym źródłem żelaza, podczas gdy komosa ryżowa jest bogata w pełnowartościowe białko i niezbędne aminokwasy. Razem te dwa produkty tworzą posiłek, który optymalizuje wchłanianie składników odżywczych, szczególnie dla osób na dietach wegańskich lub wegetariańskich. Żelazo zawarte w szpinaku jest łatwiej przyswajalne w obecności aminokwasów z kołomouzi ryżowej, co pomaga zapobiegać anemii i dostarcza więcej energii na co dzień.
Ale to nie wszystko. Komosa ryżowa ma niski indeks glikemiczny, co pomaga stabilizować poziom cukru we krwi, zapobiegając skokom i spadkom energii. To czyni tę kombinację doskonałym wyborem dla osób poszukujących odżywczych posiłków wspierających organizm przez cały dzień. Druga najgorsza sposób spożycia szpinaku – powtarzające się podgrzewanie. Podgrzewanie szpinaku więcej niż raz może przekształcić zdrowy produkt w potencjalne zagrożenie dla zdrowia. Dzieje się tak, ponieważ szpinak naturalnie zawiera azotany, związki korzystne w swojej pierwotnej formie, ale które mogą przekształcać się w azotyny, a następnie nitrozaminy podczas ponownego podgrzewania. Te substancje, gdy gromadzą się w nadmiarze, są związane ze zwiększonym ryzykiem chorób, takich jak nowotwory i problemy żołądkowo-jelitowe. Dodatkowo, wielokrotne podgrzewanie może degradować inne składniki odżywcze obecne w szpinaku, takie jak witaminy C i B9, kwas foliowy, obniżając wartość odżywczą posiłku. Oznacza to, że spożywając podgrzewany szpinak, możesz dostarczać mniej składników odżywczych, jednocześnie narażając się na potencjalnie szkodliwe związki. Dlatego warto przemyśleć swoje nawyki związane z przygotowaniem i przechowywaniem szpinaku. Unikaj gotowania dużych ilości z zamiarem odgrzewania na kolejne posiłki. Najlepiej jest przygotowywać mniejsze porcje i spożywać je bezpośrednio po przygotowaniu. Jeśli coś zostanie, przechowuj w lodówce maksymalnie przez jeden dzień i jedz na zimno, na przykład w sałatkach lub innych daniach nie wymagających podgrzewania. Przed kontynuowaniem pamiętaj o polubieniu tego filmu i subskrybowaniu kanału, abyśmy mogli nadal dostarczać Ci wartościowe treści. Druga dobra kombinacja. Szpinak z pomidorem. Jeśli szpinak sam w sobie jest superżywnością, wyobraź sobie, co się dzieje, gdy połączymy go z pomidorem. To potężne połączenie jest nie tylko pyszne, ale również niezwykle korzystne dla zdrowia. Szpinak jest bogaty w żelazo, witaminy i przeciwutleniacze, podczas gdy pomidor dostarcza likopenu, antyoksydantu znanego ze swoich właściwości ochronnych dla komórek i zwalczania wolnych rodników. Ta para szczególnie korzystna dla układu sercowo-naczyniowego. Likopen z pomidorów pomaga obniżyć poziom LDL, tak zwany złego cholesterolu, i przeciwdziała utlenianiu komórek, podczas gdy składniki odżywcze zawarte w szpinaku, takie jak magnez i potas, wspierają regulację ciśnienia krwi. Razem tworzą prawdziwą tarczę ochronną dla serca. Kolejną niesamowitą korzyścią tego połączenia jest jego pozytywny wpływ na zdrowie skóry. Przeciwutleniacze zawarte w pomidorach i szpinaku pomagają zwalczać oznaki przedwczesnego starzenia się, takie jak zmarszczki i przebarwienia, promując zdrowszą i bardziej promienną cerę.
Trzeci najgorszy sposób – spożywanie surowego szpinaku w nadmiarze. Surowy szpinak to popularny składnik sałatek i soków zielonych, ale jego nadmierne spożycie może prowadzić do nieoczekiwanych problemów. Chociaż jest doskonałym źródłem witamin, minerałów i przeciwutleniaczy, surowy szpinak jest również bogaty w szczawiany związki, które mogą wiązać się z wapniem w organizmie i utrudniać jego wchłanianie. To nie tylko zmniejsza biodostępność wapnia, ale także może przyczyniać się do powstawania kamieni nerkowych u osób z predyspozycjami. Innym istotnym aspektem jest wpływ na układ trawienny. Spożywanie dużych ilości surowego szpinaku może powodować dyskomfort, taki jak wzdęcia, gazy, a nawet podrażnienia przewodu pokarmowego. Dzieje się tak, ponieważ błonnik zawarty w szpinaku, choć korzystny, może być trudny do strawienia w dużych ilościach, zwłaszcza gdy szpinak nie jest ugotowany. Rozwiązanie. Umiar i równowaga. Jeśli lubisz soki zielone lub sałatki, spróbuj naprzemiennie stosować szpinak z innymi liśćmi, takimi jak sałata czy rukola, aby zmniejszyć spożycie szczawianów. Ponadto krótkie gotowanie szpinaku może pomóc zmniejszyć poziom tych związków, co ułatwia jego trawienie i przyswajanie. Trzecia dobra kombinacja. Szpinak z jajkami. Jeśli szukasz połączenia odżywczego, praktycznego i smacznego, szpinak z jajkami to idealny wybór. To duo nie tylko jest pyszne, ale również stanowi prawdziwą bombę odżywczą. Szpinak dostarcza żelaza, magnezu, witamin i przeciwutleniaczy, podczas gdy jajka są doskonałym źródłem wysokiej jakości białka i witaminy D, niezbędnej dla zdrowia kości i lepszego wchłaniania żelaza w organizmie. To połączenie jest szczególnie korzystne dla osób aktywnych fizycznie lub dążących do zbilansowanej diety. Żelazo zawarte w szpinaku wspomaga transport tlenu we krwi, podczas gdy białka z jajek wspierają regenerację mięśni i zapewniają uczucie sytości. Razem tworzą kompletny posiłek, idealny na każdą porę dnia. Jednym z najlepszych sposobów na wykorzystanie tego połączenia są amlety lub jajecznica ze szpinakiem. Wystarczy krótko podsmażyć szpinak na oliwie z oliwek, dodać roztrzepane jajka i smażyć, aż osiągną pożądaną konsystencję. Efektem jest lekki, pożywny i niezwykle smaczny posiłek, który można wzbogacić przyprawami, takimi jak pieprz czy kurkuma, dla wyjątkowego smaku. Czy podobały Ci się te wskazówki dotyczące szpinaku? Teraz wiesz, jak w pełni wykorzystać korzyści płynące z tego superproduktu i unikać kombinacji, które mogą zaszkodzić Twojemu zdrowiu. Przed wyjściem nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować kanału i podzielić się nim ze znajomymi. Dla tych, którzy dotarli do końca, skomentuj „kocham szpinak”, a będę wiedział, że obejrzałeś wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie z większą ilością wskazówek dotyczących zdrowego stylu życia. Do zobaczenia!